Jeśli chcesz być mądrzejszy i odnosić większe sukcesy, wprowadź w życie te 6 nawyków wysoce inteligentnych ludzi. Po pierwsze, rozmawiaj ze sobą. Mówienie do siebie może pomóc w jaśniejszym myśleniu i ułatwić rozwiązywanie problemów. Po drugie, wykazuj wysokie poczucie humoru. Docenianie humoru może zwiększyć kreatywność i poprawić zdolność radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Po trzecie, polub samotność. Spędzanie czasu w samotności pozwala na głębsze myślenie i odkrywanie siebie. Po czwarte, otwartość. Bycie otwartym na nowe pomysły jest kluczowe dla rozwiązywania problemów i innowacji. Po piąte, obserwuj. Silna zdolność do zauważania szczegółów może prowadzić do lepszego podejmowania decyzji i głębszego zrozumienia świata. Po szóste, nie narzekaj. Zamiast rozwodzić się nad problemami, skupiaj się na generowaniu rozwiązań, co sprzyja proaktywnej postawie i pozytywnym zmianom. Zostaw lajka, obserwuj. Nowy początek.